Jeśli każdy ma ten auto, jak mu tam, to już pewnie nikt nie biega. Ludzie biegają, ale dla odpoczynku, dla zabawy. Dla zabawy? A co w tym zabawnego?
Liga się zaczyna, trzeba lecieć. Ty, widziałeś to? Ty, hono, hono, hono. Zapowiedź Ligi Biegaczy. No, sezon trzeci. Kiedy? No pierwszego maja już. Tak, start jest. O, siema!
Liga Biegaczy, sezon trzy, czas start pierwszego maja.
Kiedy nowy sezon Ligi Biegaczy? Co? Lecę trenować. Siemaneczko, zapraszam już na trzeci sezon Ligi Biegaczy. pierwszego maja. Nie spóźnij się. Jeśli brakuje Ci współzawodnictwa, a kolejne imprezy biegowe są wciąż odwoływane, dołącz do ligi. To nie zabawa, to zdrowa rywalizacja. Ale biegasz, biegasz i tak to robisz. No to dołącz do ligi. Biegasz kolejne kilometry, żeby utrzymać formę. Dołącz do ligi. Jak ci się nudzi, a biegasz, bo i tak biegasz, dołącz do ligi. Biegać, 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 biegać. Ej, ty! Dawaj tu do ligi. Liga Biegaczy jest to rywalizacja dwufazowa. Pierwsza faza jest to faza grupowa, w której zawodnicy podzieleni są na grupy i tam między sobą rywalizując. Biegając nabijają punkty. Punkty decydują o tym, kto jest wyżej. Po fazie grupowej następuje faza pucharowa. Faza pucharowa jest to nic innego jak tylko drabinka. Do ligi może dołączyć każdy, od najmniejszego do największego. Nie ma limitu. Żeby dołączyć do y, ligi, wystarczy mieć jakieś urządzenie, y, które rejestruje trening, y, czy, y, te, telefon y, lub zegarek. Po drugie, konto na Facebooku, ponieważ treningi wrzucamy jako komentarz pod swoim postem. Przed każdym sezonem każdy tworzy swój post z nazwą, takie jak jego konto na Facebooku, dopisek, sezon, ten konkretny, który właśnie będzie i jakoś tapeta, zdjęcie swoje, którego nie należy zmieniać w czasie całego sezonu. Każdy zawodnik rejestruje swoją aktywność poprzez wrzucenie w formie screena do komentarza pod swoim postem. Screen z treningu musi zawierać ślad G P S, data i godzina, dystans, kilometry, wiadomo, czas, w którym się trening zrobiło. No i może zawierać metry w górę, wznios tak zwany, ale niekoniecznie.
Każdy trening zarejestrowany są to punkty. Punkty są tym większe, im więcej kilometrów wybiegamy, im szybciej to zrobimy. No i dodatkowym atutem, jeśli pojawią się jakieś metry w górę, niewielkie, ale zawsze to coś daje. Zaczynamy od fazy grupowej, która trwa dwa miesiące, czyli jeśli chodzi o sezon trzeci, cały maj i cały czerwiec. Rozgrywka fazy pucharowej, czyli każdy poziom drabinki, trwa siedem dni, od poniedziałku do niedzieli. Przed rozpoczęciem wszystkich zawodników dzielimy na grupy poprzez losowanie. Dotychczas było to ręczne, ale w przypadku dużej ilości osób może to być, może zmienię na elektroniczne. Także zawsze decyduje los. Trening w fazie grupowej musi być wrzucony maks siedem dni od daty jego wykonania. Jeśli ktoś się spóźni z tym, to trening jest niezaliczony. Choćbym miał sto kilometrów. Za każdy zarejestrowany trening zawodnik uzyskuje odpowiednią ilość punktów zgodnie ze wzorem, który jest tu umieszczony. Hehe, za długi jest, żeby tu się zmieścił. Pozycję w grupie definiuje kolejno jak największa liczba punktów, a następnie jak najmniejsza wartość czasu sumarycznego, w którym wszystkie treningi zostały wykonane. W fazie pucharowej walczymy jeden versus jeden. Jest tylko siedem dni na pokonanie przeciwnika. Z tych grup awansują najlepsi do fazy pucharowej. Gracze mogą w fazie pucharowej wrzucać na bieżąco swoje treningi lub y, trzymać przeciwnika w niepewności i wrzucić dopiero wszystkie treningi w niedzielę. Ponieważ przed pierwszym etapem fazy pucharowej jest także losowanie, ślepy los decyduje, kto będzie waszym rywalem. W przypadku remisu punktowego, którego nie przewiduję, są wprowadzone dodatkowe dwa dni na dogrywkę między tymi zawodnikami. Jeśli chodzi o dystans, to minimalny, jaki jest zaliczany, to kilometr. Natomiast maksymalny, no, ile kto wykręci, nie ma limitu. Czas nie gra roli, aczkolwiek musi to być jednak bieg. W górach marszobieg, żeby nikt nie wrzucał marszu.
Powodzenia, widzimy się w grupach. Jazda!